Thank you. A teraz wam coś pokażę, coś wam pokażę, co jest niesamowite. Zobaczcie, jaka współpraca. Hakuna Matata. Jak strzelacie, to nie w instrybutor. Podejrzewam, że też je zjadają. Chcieli pieniądze za nagranie osła. <laughs> Potargane buty. Nie zapomnij subskrybować kanału, bo Afryka to się dopiero zaczęła. Ale są zajebiste. Dawno mnie nie było. Teraz będę przez dłuższy czas. Jestem w Afryce, tak jak obiecałem, opuszczając Malezję, spotkamy się w Afryce, moi drodzy, tam przede mną, daleko w chmurach, góra Kilimandżaro. Na tą górę się wybieram, ale to w następnych odcinkach. Dziś Hot Springs, gorące źródła, które biją spod Kilimandżaro.
We are ready.
Where are we going? What is the name of the place?
It's called the Chemka.
Chemka.
Yeah. Chemka Hot Spring.
Hot Springs Chemka. Musimy się przytankować, bo przed nami godzina drogi. Tak wygląda stacja paliw, moi drodzy, w Tanzanii. Mniej więcej jak jakieś 30 lat temu w Polsce na stacjach CPN. Instrybutor. Pamiętajcie, jak strzelacie, to nie w instrybutor. Denis zakochał się w mojej muzyce, nie miał pojęcia, że robię muzykę. Właśnie puszczam mu numer Remi Dorastanie. Możecie go znaleźć u mnie na kanale, jak coś to polecam. Jest tam tego trochę. To, że jestem z braćmi w tym miejscu, to nie przypadek, tak miało być. Całe życie czekałem na moment, na swoje 5 minut, które mam dziś. Nigdy nie było chwili zwątpienia, nigdy nie będzie u mnie tych chwil. Idę po swoje, zabieram sekret, to daje pewności i dodaje sił. Nie robiłem tego 3 lata, moi drodzy. Zrobiliśmy sobie z Denisem małego stopa, żeby kupić banany. Zobaczcie, jak wygląda przydrożny targ w Afryce. Ah, he buy. He will buy because I have no cash with me and later I give him back. Takie same małe banany jak w Azji, ale zobaczcie, jakie pomidory, nie? Pomidory naprawdę kozackie, biorę jednego. To na pewno zjem go jak jabłko. One for me. Yes. I eat like apple. Powiem wam, że te pomidorki wyglądają tak dobrze, że po prostu w afrykańskim słońcu wyhodowane. Denis, it's so good, like an apple. Delicious. One is enough, one is enough. Naprawdę dobre. Takie jak z polskiej szklarni. Gdzieś tam takiej, co sobie sami robicie na działce. Pachnące. It's very good. Thank you very much. Jedziemy dalej. Przed nami jeszcze kawał drogi.
Ale są zajebiste. To, co się dzieje przed nami, to już nie jest droga, to już jest challenge typowo. Tutaj trzeba mieć furę 4x4, a my jedziemy zwykłą Toyotą. Zjechaliśmy z głównej drogi. Tutaj macie okazję przekonać się, jak wyglądają drogi w Afryce. Tak naprawdę tylko ta główna droga jest asfaltowa, połatana jak kiedyś dawno, jeszcze przed Mistrzostwami Europy w Polsce. No i po prostu na tą drogę, zobaczcie, wszystko tutaj może wyjść. Zwierzęta, pasterze, mnóstwo kurzu, kamieni. Tak to wygląda. Jedziemy dalej, przed nami jeszcze chyba z pół godziny tą drogą. Zobaczcie ciekawostkę na tym drzewie. Tam są zrobione jakieś takie dziwne drewniane wiadra, w nich są dziury. I w ten sposób oni tutaj sobie organizują miód. To wszystko, co widzicie, to pastwiska, tam w tle jest mnóstwo kóz. Droga, chciałem powiedzieć ziemia wysuszona na pieprz. Co do tych klapek różowych to jeszcze wam wytłumaczę, ale zobaczcie, normalnie pieprz. A z tej strony zielono. Podejrzewam, że czymś sztucznie to nawadniają, ale właśnie gadałem z Denisem i Denis mówi, że to wszystko tutaj jest zrobione ręcznie, nie ma ani jednej maszyny. O dziwo, z tej strony susza totalna, a z tej strony rośnie zielona kukurydza. Takie kontrasty. No, me no money. I have no money. He have money. Okej, ona chce pieniądze za to, żeby nagrywać, ale zrobimy to trochę inaczej. Denis załatwił sprawę, dał jej jakieś grosze, ale zobaczcie, jacy są cwani, nie? Masajowie i nie wolno nagrywać, jak nie zapłacisz. Chciałem wam pokazać właśnie, do czego są te osiołki tutaj wykorzystywane. Oni je wykorzystują do transportu drewna na opał. Podejrzewam, że też je zjadają. Chcieli pieniądze za nagranie osła. <laughs>
Chemka Hot Spring, welcome.
Ciemka, Chemka Hot Springs, welcome. 3, 2, 1, go. Hakuna Matata.
Na Matata.
A okazuje się, że wszystkie miejscowości, przez które jedziemy, to są po prostu wioski Masajów. Jak będziemy wracać i starczy mi baterii, to pokażę wam, jak te domy są zbudowane.
Finally we are here.
Yeah, a teraz jedziemy się kąpać w gorących wodach zwanych Hot Spring Chemka.
Karibu Chemka.
Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, ale przed wejściem na górę Kilimandżaro na pewno potrzebuję tego relaksu. W ogóle ciekawostką jest to, że droga, którą przejechaliśmy ledwo naszym autem, to też droga, po której jeżdżą takie właśnie autokary. Nie mieści mi się to w głowie, bez kitu, nie? No ale trzeba zwiedzać, doświadczać i starać się zrozumieć. Co kraj, to obyczaj.
Zobaczcie, jaka współpraca. Od małego się tutaj pracuje. <laughs> Nie ma wybacz, nie ma przebacz. A jest tak gorąco, że głowę urywa. Widzicie te cegły? Te cegły są robione, wypalane z gliny przez nich własnoręcznie. Tak to wygląda. Tak wygląda miejsce, gdzie kupuje się bilet. 10, 20, and
Ndio mrekodi akiwa anaandika.
Remi,
Crocodile.
Poland, adult. Thank you. A teraz wam coś pokażę, coś wam pokażę, co jest niesamowite. Zobaczcie, jak jest zrobiona ta chatka, ale mimo wszystko można zapłacić kartą. To jest ciekawe. Piękna pani, która sprzedaje bilety. Powiem wam przy okazji, że Tanzania nie jest tanim krajem dla białych turystów. Wejście tutaj kosztuje 10 dolarów, ale wyczytałem, że jest warte ceny. Samo wejście 10 dolarów, ale przyjazd tutaj z hotelu to 75 dolców, więc w totalu z jedzeniem wyjdzie jakieś 100 dolarów. Powiem wam, że opłacało się przyjechać, bo ta woda na pierwszy rzut oka jest po prostu genialna. Przed chwilą gość, dobrze, że jestem z Denisem. Denis, I'm happy you are here. Przed chwilą koleś powiedział, że on tu jest miejscowy i za małą opłatą może mi wytłumaczyć, jak tutaj się pływa. No oczywiście, że go zbyłem, powiedziałem mu, ale co tu chcesz mi tłumaczyć, jak się wskakuje do wody? Powiedział, że tak, właśnie to chce mi wytłumaczyć i za to chciał pieniądze. Nie dajcie się wydymać w Afryce. Na miejscu są jakieś szatnie, żeby się przebrać i toalety. Pokażę wam je z zewnątrz, nie chcę nawet nagrywać, jak to wygląda w środku. Także jakbyście się tu wybierali, to pamiętajcie, żeby załatwić swoje ważne sprawy, jedynkę i dwójkę w hotelu. Szykuję się, znacie mnie, że nie będę czekać ani wysłuchiwać jakichś instrukcji, tylko walę od razu na banie, nie? Tak jak w Australii. What can I say? Welcome to Africa! Woo! Ale jest dobrze, jakbyście tu byli w Tanzanii, w Aruszy albo w Moshi, to koniecznie musicie odwiedzić to miejsce. Zobaczcie, jaka ta woda jest błękitna. Po prostu taka klarowna. Jeszcze taka ciekawostka, <laughs> ale mnie teraz łaskocze. W tej wodzie jest mnóstwo takich małych rybek, które są też w Azji. Tam możecie sobie wsadzić nogi do po prostu akwarium z tymi rybkami i robią wam pedicure. A tutaj jest ich mnóstwo. Wystarczy stanąć w wodzie, nie ruszać się i od razu obgryzają naskórek. Kapitalnie. Dobrze, że nie zamoczyłem selfie sticka, bo zapomniałem, że jest razem z powerbankiem i z pilotem. Także idę, zmienię się z kamerą na uprząż i nagrywamy dalej. Widzę, że mają nawet... Hello.
How are you?
I'm good, thank you. Widzę, że mają nawet taką tratwę i można popłynąć tam dalej. Na pewno to sprawdzę.
Turystów cała masa, stąd ten autokar wcześniej. Teraz was nauczę pewnej rzeczy. Jak wybieracie się w takie miejsca, zakładacie kłódkę, kluczyk chowacie do innej kieszeni po prostu i jak ktoś chce wam coś ukraść, no to jest bez szans, ewentualnie cały plecak. Niestety jak pływam w wodzie, to jakość dźwięku może być średnia. No nie sięgnę. A, mam. Tu jest taki długi kijek i tym kijkiem się łapie tą linę. No i co? Lecimy. Watch out! Biorę dętkę i cisnę do Denisa, bo to jeziorko jest tam, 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 jeszcze daleko. Trzeba zobaczyć, co jest tam dalej. No wygląda to jak prawdziwa kozacka jakaś oaza w ogóle na Saharze czy coś takiego. Petarda. Ale muszę zmienić technikę, bo tak nie dopłynę nigdzie. Ona się boi urwać. O, poszła jak dzik w sosnę. Idę przejść na tą drugą stronę. Tu jest jeszcze ładniej. No i tu siądę na dętkę i prądy zaciągną mnie aż tam. Przynajmniej taki mam plan. Ta woda jest tak krystaliczna. Niesamowita. Denis, you okay? I'm coming to you. Piękna, piękna jest ta Afryka. Jak na pierwszy dzień wrażeń. Denis nie chce się przyznać, ale on nie umie pływać. Ja też jestem taki pływak, że 20 metrów i na dno. Jak dobrze rozumiem, to tu jest taka dziura, w której ta woda wypływa i tam jest bardzo głęboko. To by się zgadzało. Woda wypływa tutaj z tej czarnej dziury i, moi drodzy, już sobie płynie. I tak jak widzicie, już się nie muszę odpychać, tylko sobie na tej dętce po prostu tam dryfuję. No przepięknie jest. Jest naprawdę dobrze. Bardzo mnie się to podoba. Jak to Wojtas mówi, podoba mi się. Podoba mi się.
Jest od cholery turystów. Zgadnijcie, skąd najwięcej. Korea, Chiny. Tych turystów jest zazwyczaj na świecie najwięcej. Remi, potargane buty. Nie zapomnij subskrybować kanału, bo Afryka to się dopiero zaczęła. Moi drodzy, wiem, że oglądaliście mój kanał, a później długo było nic. Teraz już będzie dużo, dużo i non-stop. Zaraz po Afryce przecież Filipiny z Kossakowskim poza szlakiem. Postaram się na drodze powrotnej wejść do któregoś z tego domków w tej wiosce Masajów. Chociaż oni wszyscy chcą za to pieniądze, a ja nie wziąłem z hotelu hajsu. I tu może być problem, ale najwyżej wezmę od Denisa. Zobaczymy, czy mnie w ogóle wpuszczą. Chociaż wydaje mi się, że w Afryce za pieniądze można załatwić wszystko. Jeszcze taka ciekawostka. Koleś, który tam pływa z tymi dziewczynami z Korei, ma długie spodnie, dwie koszulki. One też są poubierane. Buty na sobie. Taki mają styl. Wszędzie, gdzie ich spotykam na świecie, są ubrani od stóp do głów, choćby było nie wiadomo jak gorąco. Woo! Wrażenia niesamowite. Wracamy na parking. Przed nami jeszcze droga przez wioskę Masajów. To jest nie do pomyślenia w Europie, żeby na przykład do takiego fajnego miejsca była taka droga. To jest po prostu pustkowie, tutaj nie ma nic. Zaraz wjedziemy w te wioski Masajów. Mam nadzieję, że uda się tam coś nagrać, bo nie do końca są to mili ludzie, chyba że ma się pieniądze, a my nie wzięliśmy ze sobą hajsu. Znaczy, nikt nie musi wiedzieć, że mamy go ze sobą i myślę, że tak jest lepiej, bo jak tutaj ludzie wiedzą, że masz hajs w kieszeni, to zaraz chcą pieniążki za wszystko. To właśnie wioska Masajów, tak żyją Masajowie, moi drodzy. Osły, o których wspominałem wcześniej, do transportu i zobaczcie, niektórzy żyją w takim, no tu można by powiedzieć, że to jest bogactwo, jak ktoś ma taki dom, bo niektórzy żyją w takich glinianych chatach. Zobaczcie, jakie to jest zadupie, nie? Zatrzymaliśmy się tutaj tylko po to, żebym wam pokazał jedną rzecz. Tutaj jest woda. Jechaliśmy przez prawie godzinę przez te pustkowia i wyobraźcie sobie, moi drodzy, że to jest jedyne miejsce, w którym można nabrać sobie wodę albo napoić zwierzęta. Mam nadzieję, że nie narobię problemów, że mam kamerę, ale chcę wam to pokazać. I zaraz wam pokażę jeszcze, jak produkują te cegły i jak budują te wszystkie wioski. Tak wygląda pralka automatyczna, więc nie narzekajcie w domu, jak wam się popsuje i musicie robić pranie ręczne. Hello!
I tak wygląda wioska. Zobaczcie, mnóstwo rzeczy jest w trakcie budowy i nieukończone. Podejrzewam, że po prostu nie było na to już budżetu. Osiołki do transportu, pewnie transportują te całe pranie i tak dalej. Natomiast no zobaczcie, jest to jeden, jedyny kran na całą okolicę i tutaj stąd trzeba nosić wodę albo ją transportować po prostu. Kobiety piorą, robią pranie. I myślę, że łatwiej im wyprać po prostu tutaj, niż brać wodę do domu. Przejdźmy się dalej. Pokażę wam, jak wyglądają te chaty Masajów. Ej, osiołku! Nie bój się, nic ci nie zrobię, ja kocham zwierzątka. Patrzcie, tutaj jest produkcja cegieł. Trochę bardziej to jest cywilizowane niż w innych miejscach, tak mi się wydaje, bo starają się robić cegły, ale niektóre chatki, które tutaj widziałem, to są takie lepianki z gliny ulepione, jak w filmach, nie? Tak wygląda zadupie, moi drodzy. Totalne zadupie, zobaczcie. I tu mieszkają ludzie. I jakoś sobie radzą. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać jeszcze te chatki. Pokażę wam trochę inny obraz życia Masajów, tylko właśnie ci Masajowie, którzy mieszkają w tych glinianych chatach, oni nie do końca są takim miłym społeczeństwem, nie? No ale wcale się nie dziwię, przyjeżdża biały, wyciąga kamerę. No, nie do końca im się to może podobać, nie? Młody Bodzie, głodny, mleka by się napił. Piękny jesteś, osiołek, piękny. A ona go kopie, nie chce mu dać mleka. Skórki z bananów nasze się nie zmarnowały. Po drodze jedliśmy banany i się przynajmniej nie zmarnują. Teraz taka akcja. Przejechaliśmy przez mostek, gdzie jest woda naprawdę brudna, naprawdę brudna. Ja mam ze sobą filtr i chcę udowodnić Denisowi, że taką wodę w Afryce też można pić. Natomiast filtr kosztuje 180 dolarów, a jego miesięczna wypłata to tylko 60. Look how it's work, Denis. I take water here. Zobaczcie, jak ta woda wygląda, jaka jest brudna. No i filtr, który działa cuda. On jak zobaczy, to nie uwierzy. Look.
What?
You see? And look this.
Because this is special military filter. You see this? This kills all the bacteria, chemicals, everything. Yes. And then you can drink water from the river like that. Unbelievable, huh? Zobaczcie. Nie może uwierzyć, eh? You cannot believe that, eh? Yes, bro. And I'm not gonna have diarrhea, nothing. I will be good. Survival. Gordon na kursach w Australii sprzedał mi ten trik. No i w ten sposób po prostu zaopatruję się w wodę na moich wyprawach, tam gdzie jej nie można pić, a naprawdę jej potrzebuję. Niosę filtr ze sobą, jest plastikowy, bardzo lekki. Tamta woda z rzeki nie nadawała się nawet dla zwierząt. Teraz taki kontrast. Wiecie, jak wyglądają w Polsce pastwiska, wiecie, jak wyglądają w Europie pastwiska, czy gdzieś tam w Australii, gdzie wszystko jest zielone, są potężne, grube krowy. Zobaczcie tu. Tu jest totalna susza i te zwierzęta wygryzają resztkę trawy. Dlatego cały czas trzeba je przeganiać w inne miejsca. Tutaj jesteśmy niedaleko tej rzeczki. Podejrzewam, że w sezonie mokrym płynie tu duża rzeka. O, wołają mnie, czyli nie będzie problemu. Mówią welcome. Idę się z nimi zobaczyć. Bo siedzą pasterze. Hello, how are you guys? All good? I leave the money there, no more. If I have, I share, I give for the kids. But we have nothing now, bro. On the hot springs, we left everything. Last 10,000. Thank you. How are you? Good? Pastuchy. I już tak jak widzieliście, po raz kolejny chcieli pieniądze za to, że nagrywam. Zobaczcie, co można spotkać na drodze. I to jest jakiś maraton. Osiołki. O, już krzyczą, żeby nie nagrywać. Okej. Okej. Go, go. Drive. Widzicie, wszyscy pokazują, żeby dać im pieniądze za to, że się nagrywa. Także, żeby tu przyjechać i robić kanał YouTube, trzeba być milionerem. A ja nie jestem. Po środku niczego. Ale jest dobrze. Nie ma co psuć. Takiej Afryki się spodziewałem. Może nie takiej, że każdy chce hajs, ale właśnie mniej więcej takich pustkowi. Ku mojemu zaskoczeniu Denis mi mówi, że na tych pustkowiach ludzie sadzą fasolę i kukurydzę. Ale to chyba w sezonie deszczowym, tak mi się wydaje. Chociaż właśnie patrzcie, to wam pokażę. Z tej strony jest susza, a z tej strony, Denis, open the window. A z tej strony, o, tu akurat rosną ziemniaki, nie? Jak to jest, że tu pole wysuszone, a tu zielone ziemniaczki? Nie mam pojęcia, jak się to dzieje.
Tu macie przykład tego, jak czysta jest Afryka. Niestety, nie ma spalarni śmieci, nie ma wysypisk. Tak to wygląda. No i jeszcze raz pokażę wam tą wspaniałą drogę, którą przemierzamy już przez godzinę. Kamień na kamieniu. Subskrybujcie kanał, moi drodzy, zostawcie dzwoneczek, nie zapomnijcie, bo przygoda w Afryce dopiero się zaczyna. Zrobiliśmy kolejnego stopa, bo chcę wam przypomnieć taki film. Pamiętacie? Staś i Nel w pustyni i w puszczy. Nel miała coś ze mnie, bo też ją kochały słonie. Ale gdzie mieszkali? Mieszkali w baobabie. Takim właśnie baobabie, jaki jest przede mną. Zobaczcie, przepiękne drzewko. O, prawie spadłem. Afrykański baobab. Ten podobno jest jeszcze malutki. W takich miejscach jako instruktor przetrwania w dżungli, muszę wam powiedzieć, trzeba uważać, bo właśnie pod takimi drzewami lubią sobie leżakować różnego rodzaju węże, a właśnie w Afryce występuje najbardziej jadowity wąż na świecie, czarna mamba. No, jest potężny ten baobab i zobaczcie, stąd widok na dosłownie nic. Dosłownie nic w okolicy, tylko te chaty. Właśnie rozmawiałem z Denisem i mówił mi, że to są projekty, które ludzie zaczęli i nie skończyli. A tam w tle, w tych chmurach, wyobraźcie sobie, że tam w tych chmurach jest Kilimandżaro. Za 2 dni wchodzę na tą górę. Także bądźcie ze mną, obserwujcie kanał. Jeszcze na koniec odcinka opowiem wam, jaka jest historia z tymi różowymi klapkami, nie? I co tu się dzieje na lotniskach. Złoty chłopak Denis, the gold boy Denis. Już biegną dzieciaki i patrz, mówią cały czas money, money. Umią mówić w języku Swahili, a po angielsku tylko money, money. Niestety nie mam nic ze sobą, ale chyba kupię wiadro słodyczy i będę tym dzieciakom chociaż słodycze rozdawać. Serce mi trochę pęka, zobaczcie, następny chłopaczek. I oni wszyscy jedyne słowo, które umią mówić po angielsku, to money, money. I serce mi pęka, naprawdę. Chciałbym im wszystkim pomóc, ale nie wiem jak. Chyba że zostanę takim dużym youtuberem jak Mr. Beast, to wtedy przyjadę tu z powrotem i wybuduję kilka studni. Z tego miejsca chciałem pozdrowić Tomasa z Australii, który właśnie przeszkolił mnie z takich rzeczy jak kaktus prickly pear. To jest taki kaktus, który można zjeść i wyobraźcie sobie, Denis jest z Afryki, tutaj rosną te kaktusy i on nawet nie wiedział. Bardzo kolące.
W którymś z moich filmów nawet siadłem na tym kaktusie. Te liście obiera się z tego zielonego. Widzicie, tą skórę się ściąga i normalnie można je wrzucić na barbecue. I tutaj już wyrastają owoce pierwsze, takie malutkie. I jak te owoce są koloru żółtego, to można jeść te owoce. Natomiast nie wolno jeść ziarenek ze środka, bo od tych ziarenek dostaje się boleści brzucha. I surprise you, eh?
Yeah.
<laughs> I'm win. 1-0. We play the game.